Jak? Leczyć wszystkich pijanic. Leczyć i jeszcze raz leczyć.
No jeżeli w barach na przykład, w kawiarniach nie można będzie sprzedawać po 22, no to jasne, że może trochę zmniejszy się alkoholizm.
Trzeba, żeby i występowali, gdzie to kazania księdzy mają, żeby odmawiać. Przykłady dawać, że jak niedobrze, która rodzina pije, gdzie tym dzieciom dziewać się, jak ojciec pijany, czy tam matka pijana.
Z tym trudno walczyć, bo wszystko równo, jakby nie zabraniali, ludzie będą i będą pili.
Bardzo chciało się, żeby ludzie już jakoś zapanowali nad sobą. A jak walczyć, doprawdy nie wiem.
Nie mam takiego problemu i dlatego nie mam pomysłów.
No ja to liczę, że to musi człowiek sam.
Na odwyk. Szpital odwykowy dla alkoholików i wszystko.
Sama z takiej rodziny wychodziła, że to naprawdę ciężko było. Bardzo ciężko. I braci prosiła i błagała, żeby nie pili, no ale to taka choroba. Ja liczę, że to u ludzi jest choroba.
Nawet te socjalne pieniążki biorą na dzieci i potrafią jeszcze wódkę kupować.
No ja liczę, to musi od człowieka zależeć. Człowiek powinien swoje życie jak to regulować i co on chce od życia, jak on to życie chce przeżyć.
Jeśli człowiek nie postawi swojej woli, to nie oduczysz jego.
Nie ma pracy, to naprawdę. Byłaby choć jaka praca, ludzie coś robiliby.
Sama młodzież, bardzo dużo młodzieży, które nie chcą pracować. Nawet nie chcą pracować i piją i wszystko.
Czy ja wódkę piję? Nie bardzo.
Już почти nie ma tych alkoholików. Co byli, poumierali, a остальные powyjeżdżali, gdzie trochę lepszy stał pracować.
Na Litwie walczyć, a gdzież pani wyprowadzisz ten alkohol? Bo ja jej lepiej lubię, czym śmietanę.